Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny. Wychodzę ze szpitala, muszę jechać do domu, zawieźć tam brudne rzeczy, ogarnąć się też, wykąpać. Strasznie gorąco w tym szpitalu i powiem wam, że żadnego wiatraka, nic. Tylko ten mały taki kampingowy, co mamy, no ale to Danika. A ja bez wiatraka siedziałem, więc muszę jakiś wiatrak. Aj. Muszę jakiś wiatrak ogarnąć dla siebie. Doprowadzić się do ludzi. Amigo! Więc muszę się ogarnąć i wracam do Daniki. Jakieś owoce chciała, żebym mi też kupił, więc... Kuya, can you take me to Villaflor? Yeah? Villa. No, Villa... Oh, it's a far. O, już jestem u góry. Muzyka. Zaraz będę miał copyright claim. Ojej. Dobra, już myślałem, że mi te kamienie wrzucili. Bo mieli nie wrzucać. Ale widzę, że nie. Hello, baby. <laughs>
You go home, Danica?
No, yes. Me, I just come home to take shower and... Okay? Baby is there. You want to see baby? No jeszcze pokazałem brata. Vanessa, happy you have brother?
Aron.
Yeah?
Yes.
Happy? Tak się patrzyła, przyglądała.
Oh, tubig.
Vanessa pyta się mnie tak, czy yy, Oliwier się zapytał o, o nią. Ja mówię, że nie, że nie może mówić, ale jak mu powiedziałem, że ty czekasz na niego, to się cieszył. No to tak tu skakała do góry, że dajcie spokój. Bye bye, baby. I love you. E, ogarnąłem się i wracam na posterunek. Danika mnie prosiła, żeby... Danika w sumie powie... Daniki to był pomysł, żebym przyszedł. Się tu ogarnął, coś zjadł, wykąpał. Może czuła, że śmierdzę czy coś. <laughs> No, także jeszcze na chwilę na market wpadnę kupić jej arbuza. To też z tymi owocami trzeba uważać. Muszę poczytać, które owoce może ona jeść, a które nie. Bo chyba nie wszystko może, nie? Ale chyba... O! <laughs> Ale chyba arbuz jest okej. No, tyle. Do zobaczenia potem. Fiesta się zaczyna u nas. I śpiewy.
Dobra, market. Hej. Na szybko. E, arbuzik dla Daniki. Jeszcze wiatrak sobie przypomniałem, bo przecież tam jest tak gorąco. Hej, hej. Z domu. Hej. Yeah. Bye, bye. Thank you. E, strasznie tam gorąco jest. Z domu nie chciałem brać, więc... Więc... O, tam jest połówka. Więc kupię wiatraczek. Hi. How much?
Ah, fifty per kilo.
Can I have half?
Okay. This one?
Yeah. Wziąłem jeszcze cztery mango. Przeczytam, czy można, jak dojadę. Jak nie, to ja zjem. A to jest dragon fruit.
Pila pa doon? one seventy no. one one seven plus one forty.
How much the dragon fruit?
two fifty-seven. two hundred, sir, per kilo.
Can I have one?
One kilo?
No, one.
Oh, only one? Only one.
One.
Okay. one hundred. two fifty-seven plus one hundred. three fifty-seven all.
Kolejny wiatrak do kolekcji w domu. Nie, ale i tak nam się przyda, bo tak to przenosimy cały czas te wiatraki, a tak to się postawi w jednym miejscu już. Także jest okej. Tak samo jak żeśmy zrobili porządek z, z gniazdkami, żeby przedłużaczy nie było, teraz z wiatrakami. Lutownicę taką kupiłem, bo do, przy tej baterii solarnej lin wyrwała mi kable, muszę, muszę naprawić. A nie mam. U nas godzina dziesiąta wieczorem. Zaraz pewnie będziemy się kładli spać. Bo Basek nasz kochany tutaj jest. Zobaczcie. Denisia, can I? Can I? Can I? O. <laughs> Jesteśmy sami w pokoju. Koty chodzą po szpitalu, patrzcie. Nie ma nikogo w naszym pokoju. Wiatrak tutaj jest, ale nie działa. Więc Ten wiatraczek ja dzisiaj kupiłem, jak pokazywałem wam. Wszystko na razie ok. Niech tak zostanie. Bo Basek je, mieliśmy problemy, żeby ze cztery podejścia chyba robiliśmy, może nawet pięć z karmieniem. Nie chciał się podłączyć do cycuszka, ale się udało. I teraz jak się podłączył, to się odczepić nie może. <laughs> Ty, typowy facet. <laughs> No, także jutro wychodzimy ze szpitala. Chyba. Tak pani doktor powiedziała. Danika się czuje lepiej, chociaż też taka obolała. Te pierwsze sześć godzin po porodzie to tragedia. Dziewczyna leżała, nie mogła się ruszyć w ogóle. Teraz przynajmniej wstaje, chodzi. Powiem wam, że kobiety, kurczę, naprawdę ciężko, ciężko mają z tym porodem. My faceci to mamy luksus. I często nie potrafimy docenić tego. Oli zaczyna się uśmiechać, słuchajcie. O. Say hi. Powiedz cześć wszystkim.